Siemanko mistrze, dzisiaj zagramy sobie w oryginalną grę Flappy Sperm. Fuck, coś mi wpadło do ust. Dobra, dzisiaj zagramy sobie w oryginalną grę Flappy Sperm. Jest <coughs> to kolejna podróba Flappy Birda, lecz to jest bardzo fajna podróba Flappy Birda i dużo łatwiejsza. Mój rekord jest w tym 16. Gdzieś pojawi się wam screen z tego, żebyście, wiecie, uwierzyli, bo ja lamię w takie gry. Więc może zacznijmy. Oczywiście normal. Ciśniemy. Wow, ale się ekran trzęsie. God damn it. Yeah. Dobrze nam idzie, mistrze. Patrzcie! Jest! 22! Yeah! Ma się tego skilla, co nie? Dobra, więc grajmy dalej. Musimy pobić ten rekord w 3 próbach. Jeżeli pobijemy ten rekord w 3 próbach, będziemy zajebiści. Ua! Fuck, dobra. Jest spoko. Gierka jest dużo łatwiejsza niż Flappy Bird i nie jest taka wkurzająca. Dobra, jedziemy. Tak, teraz ten Flappy Bird, Flappy Bird, Flappy, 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 Flappy Bird, Flappy Bird, Flappy Bird, Flappy, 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 Flappy Bird, Flappy Bird, Flappy Bird. Dobra, już koniec tego śpiewania, bo nie umiem. Zaraz ogółem sobie zagramy w gierkę Flappy Bird i porównamy to. Uff, cholerne 3. Dobra, ostatnia szansa. Nawet tego nie liczyłem, ale dobra. Jedziemy. Nie, jeszcze jedna. Obiecuję. Teraz zrobię. Dobra. Teraz zagramy sobie Flappy Bird. Tak, to będzie porównanie tego z Flappy Sperm z Flappy Bird. Więc zacznijmy.
Więc siemanko, witajmy po krótkiej przerwie. Więc wbijamy sobie teraz we Flappy Birda i zobaczymy, jak się będzie grać, bo jest ta gra podobno trudniejsza. A zresztą sami zobaczcie. Już to widać, że to jest dużo trudniejsze niż Flappy Sperm. To chyba długo nie pogram, bo się będę wkurzał, bo ta gra jest naprawdę wkurzająca. Próbowałem w nią grać wiele razy, ale mi się nie udawało. Mój rekord jest to chyba 10. A, pum, so much. Tak, jedziemy, jedziemy. Pfu. Ostatnio grałem sobie z kuzynem, kto lepszy, i okazał się on, a on w to grał pierwszy raz, a ja grałem... Naprawdę? Czy to musi być takie trudne? Nie, spoko. Nie, naprawdę. Jakoś w tamto się mi tak przyjemnie gra. Oczywiście bez skojarzeń. Tak, super. Super. Wow, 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 wow. Dobra, gramy, gramy. Jeszcze pół minuty muszę w to wytrzymać, bo to nie jest gierka na 30-minutowy odcinek, ani na live, a to jest gierka na cholerne półtora minuty pieprzonego rage'u. Tak. Nie, nie, spoko. Ja jestem spokojny. Do czasu. Dobra. To było krótkie porównanie i wy ocencie, która gra jest dla was łatwiejsza, czy Flappy Sperm, czy Flappy Bird. Oczywiście linki do gry będziecie mieli wszystko w opisie. I porównajcie, zróbcie taki odcinek, co dla was jest łatwiejsze, podawajcie swoje wyniki w tym i w tym. No i zobaczę, dla mnie zdecydowanie łatwiejsze jest Flappy Sperm, więc ja się biorę za montowanie tego. Cześć!
What do you crave? You make me want to be brave.